Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w dniu kolejnym i przychodzę dzisiaj z recenzją książki Otulina Klaudiusza Szymańczaka. Książka przeczytana jednym tchem. Zacznę od oceny pięć na pięć. Słuchajcie, e, Otulina. Czwórka znajomych wybiera się w nocy do Puszczy Kampinoskiej. E, jednak do domu wraca tylko trójka z czwórki dzieci, licealistów. Jedna z dziewczyn zostaje znaleziona martwa i ojej, Hania, która właśnie zostaje znaleziona martwa, wraz z rodzicami chwilę wcześniej przeprowadziła się do Puszczy Kampinoskiej. Rodzice przeprowadzili się w poszukiwaniu spokoju, harmonii. Tymczasem przeżywają największy koszmar swojego życia, czyli śmierć dziecka. Zaczyna toczyć się sprawa. Policja próbuje znaleźć, kto jest winien śmierci i czy to w ogóle ktoś brał, wiecie, osoby trzecie brały udział w... Historia, słuchajcie, tak wciąga do ostatniej strony. Książka ma, już Wam mówię, trzysta trzydzieści stron. Książka ma. I słuchajcie, to się czyta jednym tchem. Naprawdę jednym tchem i ja to już mówiłam w, w poprzednim filmiku, że książka wciąga od samego początku i tego będę się, trzyma, się trzymała, bo taka jest prawda. Słuchajcie, napięcie, jakie buduje autor tej książki, jest po prostu niesamowite. Ja, ja bardzo lubię tego typu książki. Dzieje się od pierwszej strony do ostatniej. Nie ma nudy w tej książce. Jest pisana prostym takim, wiecie, zwięzłym językiem. Nie ma jakichś takich zawiłości, że zastanawiacie się, wiecie, czytacie niby, ale coś tam gdzieś analizujecie w głowie i zastanawiacie się, ale jak, ale co i tak dalej. Tu jest może nie tyle wszystko, wiecie, na tacy podane, co po prostu język, którym jest napisana ta książka, jest po prostu no, rewelacyjny. Ja jestem zachwycona tą książką. I szczerze, nawet jakbym ja, tak jak ją oceniłam w skali od do pięciu, to mogłabym dać nawet dychę, słuchajcie. Naprawdę jest to świetna książka.
I cieszę się, że po nią sięgnęłam po tym lichwiarzu, bo tam troszeczkę taki, tak jak Wam mówiłam, może nie była to taka rewelacyjna książka, najgorsza też nie była, ale taki, wiecie, potrzebowałam odskoczni, żeby czymś się zachwycić w książce i to znalazłam właśnie w tej książce. Niesamowita historia. Ja szczerze powiedziawszy, typowałam zupełnie kogoś innego, kto jest winny śmierci Hani. I powiem Wam, że historia, która miała, która miała miejsce, słuchajcie, historia, która miała miejsce lata wstecz, miała wpływ na to, co właśnie wydarzyło się jak gdyby w teraźniejszości. Czyli przeszłość miała wpływ na to, co się dzieje teraz. Naprawdę ja, no ja jestem pod wrażeniem, słuchajcie. No ja nie wiem nawet, co powiedzieć, bo mówię, książka mnie bardzo zachwyciła. Ktoś by powiedział, a bo o jakichś licealistach i tak dalej, ale to jest tylko taki wstęp, bym powiedziała. Później im dalej w las, to książka się rozwija, sytuacje, wszystko, słuchajcie, jest tak fantastycznie tutaj dobrane, dopasowane, opisane, że wielkie brawa dla autora. Naprawdę, słuchajcie, wielkie brawa dla autora. Jak wiecie, ja jak czytam książki, jeżeli coś mi się bardzo podoba, to ja Wam o tym powiem. Jeżeli coś nie do końca mi gdzieś tam leży, to ja też Wam o tym powiem. I możecie zobaczyć po mnie. Ja naprawdę jestem zachwycona i gorąco Wam polecam. Mm. Także morderstwo, które wstrząśnie małą społecznością i ponura puszcza, która pożera ludzi żywcem. I chyba taką puentą zakończę, słuchajcie, moją opinię, moją recenzję na temat tej książki. Swoją drogą jest to trzecia książka już w tym miesiącu, jeżeli dobrze liczę. Tak, we wrześniu. E, jeszcze jutro i mamy październik, więc e, albo sobie odpuszczę i od października zacznę e, czytać, ale naprawdę jak zaczniecie czytać, to będziecie chcieli skończyć. Jakieś dwie godziny Dwie i pół chyba zajęło mi przeczytanie tej książki. W ogóle możecie dać znać właśnie, bo ja, słuchajcie, już od dłuższego czasu włączam sobie stoper. Sama dla siebie też na początku, tak wiecie, żeby sprawdzić właśnie, ile stron w jakim czasie przeczytam. Bo to też nie chodzi o to, żeby, wiecie, przeczytać szybko książkę i zapomnieć o niej. Ja na koniec roku postaram się wybrać taki top, jeszcze nie wiem ilu książek, może takich top trzy książki, takie, wiecie, które gdzieś mnie zachwyciły. Nie wiem, czy chciałabym też podawać takie książki, które były kiepskie, fatalne, chociaż kto wie, może i, i na to się też skuszę, zobaczymy. Ale chciałabym taki właśnie ranking Wam przedstawić książek. Może być ciekawie, bo fakt faktem od początku roku ja za dużo książek akurat w tym roku kalendarzowym nie przeczytałam, ale mamy końcówkę września, za chwileczkę październik, listopad, grudzień, więc jeszcze trzy miesiące. I całkiem możliwe, że troszeczkę, wiecie, nadgonię z początku roku. Za chwileczkę właśnie siadam do komputera. W międzyczasie puszczę Wam pewnie filmik, a recenzję, a znaczy w międzyczasie jak będę puszczała recenzję, to zerknę na Skupshop, zobaczę, co tam ciekawego słychać, czy znowu gdzieś moja książka nie, mm, nie została wykupiona, bo z reguły jak wrzucam do koszyka, to się okazuje, że za chwileczkę już jej nie ma. Możecie dać mi znać w komentarzu, czy macie jakieś takie jesienne książki z jesiennym klimatem albo takim świątecznym, bo chciałabym właśnie jutro, najpóźniej gdzieś tam w przyszłym tygodniu zamówić jedne książki. Nie wiem, czy będę czekała jeszcze na to, jakie młoda ma lektury, żeby móc zamówić. Najwyżej złożę drugie zamówienie, ale chciałabym coś mieć, bo no brakuje mi. Zostały mi te, te dwie książki, y, które Wam pokazywałam właśnie we wczorajszym filmiku, czyli ta już jest jedna przeczytana, zostały dwie, plus jeszcze chyba mam jakieś trzy, ale za nie jakoś zabrać się nie mogę. Yy, nie wiem, no zobaczymy, może i się uda jeszcze za nie zabrać. W każdym razie, kochani, ja dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam oczywiście, coś mi się z gardłem dzieje, dzisiaj w ogóle jakaś taka jestem, no ale dobra, może o tym jutro opowiem. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi, będzie mi bardzo miło. Październik zaczniemy pewną niespodzianką, ale to też muszę dzisiaj, najpóźniej jutro ogarnąć. Wtorek znowu będzie ciężki, ale we wtorek, słuchajcie, w Toruniu W Empiku na y, Starówce o siedemnastej, siedemnasta będzie spotkanie z Robertem Małeckim. Mm, jak pamiętacie, y, jakiś czas temu, no całkiem niedawno, y, też Wam wstawiałam recenzję książki Żałobnica Roberta Małeckiego i wcześniej, wcześniej chyba z rok, dwa, nie wiem, teraz już nie pamiętam, Zadrę, też Roberta Małeckiego, też na moim kanale jest recenzja. Zobaczę, bo w tym czasie powinnam być w Toruniu i powinnam być właśnie na Starówce, więc jeżeli uda mi się, tam będzie premiera nowej książki właśnie Roberta Małeckiego i być może jak uda mi się, wiecie, zawitać do Torunia, może uda mi się zdobyć podpis, może kupię nową książkę, zobaczymy. Także to tak, to tak na marginesie. Dobrze, kochani, nie przedłużam. Życzę oczywiście wszystkiego, wszystkiego dobrego i cóż, i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, papa.